Cześć, witam Was na moim kanale, jestem Arisu i dzisiaj przychodzę do Was z moją kolekcją mang. To nie jest wszystko. Wiem, że bardzo lubicie takie filmy, ja nawet też bardzo lubię oglądać takie filmy, więc dzisiaj chcę Wam pokazać całą moją kolekcję. Niestety muszę trzymać aparat ręką, ponieważ no, mam taką półeczkę bardzo wysoko i nie mam jak co postawić, więc może się lekko trząść, ale zaczniemy od samego początku. Ja naprawdę dosłownie sekundę temu wszystko poukładałam, żeby mi wszystko ładnie cacy siedziało, bo właśnie przed chwilą otworzyłam paczkę z gildii, gdzie no, film będzie tutaj. Dobra, tak więc zaczniemy od samego początku. Jak widać, na samym początku jest Tokyo Ghoul i Tokyo Ghoul Re. Calusieńka seria. Wreszcie udało mi się ją skompletować. Ja bardzo, bardzo lubię Tokyo Ghoul. I jest to oczywiście wydawnictwo Waneko. No niestety szkoda, że wszystkie wydawnictwa nie mają takiej samej wielkości mang, ponieważ naprawdę mi się tu bardzo ciężko to układa w ogóle na tą półeczkę. Ale ogólnie tak, to właśnie cały Tokyo Ghoul. Całe, tu jest 16 plus 14, całe 30 tomów. Dalej mamy Death Note, czyli tak szczerze moje pierwsze anime, moja pierwsza manga i moje pierwsze anime. Duży sentyment zawsze będę miała do niego. I tutaj właśnie jest Death Note i to jest studio JPF. I oczywiście dalej też ze studia JPF mamy Hellsing, którego jeszcze nie czytałam. Jeżeli chodzi, właśnie wspomnę, jeżeli chodzi o Tokyo Ghoul, to jeszcze nie przeczytałam. Czekałam, aż dokupię sobie Re, żeby za jednym zamachem wszystko przeczytać. Na pewno kiedyś to zrobię, ale zobaczymy kiedy. Death Note przeczytałam, Hellsing jeszcze nie przeczytałam, fajnie sobie leży i wygląda naprawdę super. I dalej oczywiście też od JPF Judge. Tak. Też nie przeczytałam, a to tak leży, leży naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo. Dalej idziemy już, tu będzie taka troszeczkę mieszanka, bo będzie tutaj i Kotori, i studio JG. Więc na samym początku mamy właśnie Kształt Twojego głosu. Jeżeli chodzi, czemu to tak nie jest fajnie, że Kotori do Kotori, to możliwe, że to zmienię, bo jakoś tak sobie to poukładałam. Możliwe, że to po prostu to całe przerzucę tu, a to pójdzie do góry, więc po nagraniu tego filmu pewnie to zrobię, żeby było po prostu wszystko jakoś tak ładnie cacy. Więc Kształt Twojego głosu, 7 tomów, studio Kotori. I no, jeszcze nie przeczytałam, a mam ogromny, wielki, wielki sentyment do Kształtu Twojego głosu. Dla mnie to jest cudowny, cudowny film. Oglądałam go 3 razy, na pewno na tym nie zakończę. Na pewno będę nieraz jeszcze wracać do tego cudownego filmu. Więc naprawdę sobie czeka na to, aż wreszcie sięgnę po to. Jedziemy dalej. Dalej jest Prophecy ze studia JG.
Fajne, przeczytałam, jakiegoś szału wielkiego nie ma, ale na pewno jest to bardzo fajne, kryminalne i psychologiczne, chciałam powiedzieć anime, manga, fajna, kryminalna i psychologiczna manga. Dalej jest Kokoro Connect, 5 tomów ze studia JG. Przeczytałam, tutaj będziecie mieli odnośnik do tej mangi, bo robiłam recenzję. Idziemy dalej. Dalej jest Vasalord, również ze studia JG. Jeżeli chodzi o Vasalord, przeczytałam, jakoś mega mnie nie powaliło. Teoretycznie miało być to shoujo ai, a tak szczerze, naprawdę to nawet do shoujo ai się nie zalicza. Tak faktycznie jest tam ta miłość pomiędzy tymi mężczyznami, ale ona jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo delikatna. Dalej jest Zakochany Tyran i jest to już bardziej chyba jako yaoi, z tego co kojarzę, bo tam są naprawdę mocniejsze sceny i Zakochany Tyran jest od 18 lat, więc sądzę, że po prostu już jest to bardziej yaoi. Ja oglądałam dwa odcinki, bo chyba są jakieś OVA czy coś w tym stylu dostępne. I bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, i po prostu zapragnęłam mieć tą serię. Jest to kolekcja BL. Ogólnie nie wiem, o co chodzi z tą kolekcją BL, czy to jest Boys Love albo jakiś tam love. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, szczerze mogłabym to sobie poszukać w internecie, ale jeżeli ktoś wie, o co chodzi z tym BL, to może mi napisać, ale ja stwierdzam, że to jest chyba Boys Love albo jakiś tam love, albo, no po prostu nie wiem, naprawdę nie chcę tutaj nic mówić. Studio Kotori. I dalej od Studia Kotori jest Seven Days i Ruta i Kodama. I ogólnie był open box tych właśnie trzech mang, trzech tytułów. I tutaj Was odsyłam. I jeżeli chodzi ogólnie o Seven Days i Ruta i Kodama, to nie przeczytałam. Też sobie czeka na swoją kolej, aż zachcę po prostu jakiegoś yaoi czy tam Shonen Ai. Więc ogólnie tak się prezentuje ta moja właśnie pierwsza półeczka. Tak jak mówię, to dam na dół, żeby to wszystko fajnie wydawnictwami fajnie wyglądało. Ta strona jest naprawdę bardzo fajna, kolorowa, ta już troszeczkę nie, ale moim zdaniem i tak to bardzo, bardzo fajnie się prezentuje. Jeszcze tutaj u góry zostało mi troszeczkę miejsca, więc może kiedyś się zapełnię, ale też za bardzo nie chcę tej szafy obciążać, czy tej półeczki. Dobra, więc teraz przejdziemy do innej półki, która jest troszeczkę dalej. Tutaj jest oczywiście moje postaci z kartonu. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmiku, to tutaj Was również odsyłam. Naprawdę super tak sobie siedzi tutaj Nezuko i Kakashi. I pilnuję po prostu moich mang. Jest tutaj troszeczkę ciemno, ale mam nadzieję, że wszystko jest dokładnie widoczne. Jest naprawdę, o, ciężej, może tak pod kątem. Przede wszystkim wszystkie 15 tomów Cykad. Ja mam tą podstawową wersję, bo wiem, że są jeszcze 4 dodatkowe, które mają czerwone obwoluty. Aczkolwiek ja stwierdziłam, że już nie będę kupować więcej te 4, w sensie te 15, 15 czy 11 ich jest? 4, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. Tak. Więc mam tą podstawową, nie wiem, kiedy to przeczytam, to jest naprawdę bardzo dużo.
Naprawdę, to jest naprawdę dużo. To są grube tomy. U góry mam, niestety nie jest to za dobrze widoczne, a naprawdę już mam na maksa rozjaśnione wszystko. A jest tutaj Kwiaty Grzechu. Okej, mam nadzieję, że teraz to widać, latarką poświeciłam. Kwiaty Grzechu i oczywiście wszystkie cykady. I na samym końcu tutaj właśnie są jednotomówki, Hideout, czy jak to tam się czyta, kolekcja Łajdaka, Dar Trzech Króli, Witamin i Basement. I jeżeli ogólnie chodzi o ogólnie co jest na moim kanale, no to Witamin i Dar Trzech Króli. Jeżeli nie uda mi się wrzucić wszystkich tutaj kart, to na pewno będzie w opisie wszystkie po prostu linki do filmów. Jeżeli chodzi o Basement, to nie polecam. Naprawdę nie polecam tej mangi, jest taka se. No chyba, że, no nie, dobra, ta manga byłaby dobra dla dzieci w wieku 12 roku życia. A rzekomo jest tutaj z tyłu ograniczenie do 16 roku życia, 16+, ale uwierzcie mi, nawet dwunastolatek, może dwunastolatkowi to by się spodobało, może kiedyś oddam to mojej młodszej kuzynce, zobaczymy, bo no jak na razie jest, no naprawdę, no nie jest zbytnio fajne. Więc tak to się tutaj wszystko prezentuje. Jakoś te jednotomówki nie układam według wydawnictw. Tu akurat mamy JPF i tutaj Waneko. Idziemy troszeczkę wyżej. Jest również ciemniej, no ale no nic nie poradzę. O, tu są takie ozdóbki, to sobie je weźmiemy. I tutaj zostało nam Waneko, niestety w tamtej półeczce mi się to nie zmieściło. I tutaj oczywiście mamy to, co ostatnio kupiłam, czyli The Promised Neverland, 16 tomików, Are You Alice, 12 tomów i Orange, które przeczytałam. Tego nie przeczytałam. Jeżeli chodzi o tą półkę, to tylko przeczytałam Kwiaty Grzechu, Witamin i Dar Trzech Króli i Basement. A tutaj nie czytałam, nie, no przeczytałam tylko i wyłącznie Orange. I ogólnie tak się te dwie moje półeczki prezentują. Tak więc mam nadzieję, że tutaj jeszcze uda mi się upchać jakieś tomiki. Tu tak samo na dole, tutaj jeszcze jest troszeczkę wolnego miejsca. No, jak widzicie, no miejsca mam coraz to coraz mniej. A jak sobie zobaczę moje pierwsze filmiki, gdzie ogólnie moją pierwszą kolekcję, to naprawdę było malutko i przez ten czas naprawdę mega dużo uzbierałam. Więc no nawet nie wiem, będę musiała to podliczyć. Podliczę Wam dokładnie, ile tomów tutaj się u mnie znajduje. Gdzieś tutaj na dole Wam ładnie napiszę. Więc uważam, że i tak jest tego dużo, jak na osobę, która zbiera i kupuje ogólnie mangi od jakiegoś półtorej roku, bo zaczęłam w marcu zbierać, więc no można by powiedzieć, że półtorej roku. Więc mam nadzieję, że ta moja kolekcja Wam się spodoba. No i my oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc pa pa!
違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、君も苦労も大和なでしこ。死ぬ気で、いや死ぬ気で。